Dzień dobry, nazywam się Michał Kujawski, to jest druga część Ławy Prasowej. Moimi Państwa gośćmi są redaktor Krzysztof Świątek, Polskie Radio dwadzieścia cztery, dzień dobry, oraz doktor Bartosz Rydliński z Centrum imienia Ignacego Daszyńskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Um, kontynuując temat z części pierwszej, panie doktorze, część opinii publicznej, szczególnie na Zachodzie, traktuje tą wojnę, którą Rosja wypowiedziała Ukrainie, jako coś nowego. Tymczasem mi się wydaje, że to jest raczej kontynuacja konsekwentna rosyjskiej polityki. Najpierw była Gruzja, później Krym, później Donbas, teraz cała Ukraina. Co będzie dalej? Już nie chodzi o sam konflikt ukraiński, ale co Rosja będzie chciała, co Putin będzie chciał robić, jakie stawiać kolejne kroki? Czy państwa bałtyckie są zagrożone, czy może jednak w pewnym momencie gdzieś się zahamuje i zatrzyma?
Może to zabrzmi dziwnie, że jako przedstawiciel Centrum Daszyńskiego blisko współpracujący z Aleksandrem Kwaśniewskim powołam się na słowa Lecha Kaczyńskiego, ale przypuszczam, że nieżyjący świętej pamięci Lech Kaczyński, profesor U K S W, mojej uczelni, miał rację mówiąc w Tbilisi, e, dzisiaj Gruzja, jutro Ukraina, pojutrze kraje bałtyckie, a później przyjdzie być może czas na mój kraj, na Polskę. Przypuszczam, że jednak, ten, jednak ta granica państw natowskich jest granicą, również dla rosyjskich dowódców, granicą no, tak ciężko mentalnie przekraczalną, prawda? Bo jednak nie wiedzą, co spotka ich wtedy.
A Finlandia i Szwecja? Pierwsze groźby padły.
Tak, oczywiście, że groźby padły tak samo jak padały przestrogi państw natowskich wcześniej, prawda? Kiedy jeszcze następował taki pozorowany reset stosunków Zachód-Rosja za sprawą relacji Barack Obama-Dmitrij Miedwiediew, prawda? Wtedy również Polska e, mówiła swoim e, partnerom z Finlandii, ze Szwecji, słuchajcie, to jest wasz czas. To jest ten czas, kiedy wy powinniście, prawda, jednak szykować się na ewentualnie przyszły konflikt, bo wtedy, skoro ten reset, no to w takim razie połóżmy wasze członkostwo w NATO na stole w ramach tego resetu. Pamiętajmy, że Finlandia dzieli z Federacją Rosyjską tysiąc trzysta kilometrów granicy, prawda? Więc no to przypuszczam, że to już robi w jakimś sensie wrażenie na opinii publicznej Finlandii.
Która jest coraz bardziej pronatowska.
Natomiast tak, natomiast pamiętajmy, że dla jakby europejskiej, amerykańskiej opinii publicznej te sceny są o tyle takie formacyjne, tych bombardowanych budynków, tych dzieci uciekających, tych dzieci rodzących się w piwnicach, bo to jest pierwsza wojna cyfrowa globalna. Prawda? W sensie, no my, to jest trochę tak, jakby, prawda, we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Francuzi, Brytyjczycy na swoich smartfonach, prawda, przeglądali sobie mhm.
Tak.
zdjęcia z Wielunia, z Twierdzy Modlińskiej, z Warszawy i, i tak dalej.
Dlatego tutaj jednak widzimy, że Ukraina prowadzi bardzo dobrze tą swoją aktywność w mediach społecznościowych, prawda? Wszystkim naszym widzom polecam śledzenie oficjalnego konta Ukraina na Twitterze, gdzie oni prowadzą swoją taką wojnę informacyjną, pokazując chociażby zaangażowanie celebrytów, prawda, tych globalnych twarzy, prawda, że Lady Gaga, prawda, występuje, prawda, w obronie Ukrainy. No to są wydarzenia bez precedensu, dlatego e, przypuszczam, że te nowe pokolenie, te pokolenie po pokoleniu baby boomersów, które już tak się trochę no, tak rozpycha łokciami, prawda, w polityce, w biznesie, w nauce, w mediach, no jakby zwyczajnie, że też oni będą patrzeć na no, reakcję tych naturalnie pragmatyków, tych, prawda, pokolenia tych pięćdziesięcio-sześćdziesięciolatków, bo oczywiście będzie zagrożenie również medialne, żeby no, mniej mówić o tym, prawda, żeby w, w obawie o komfort psychiczny zachodniej opinii publicznej, no już przestać pokazywać te obrazki, to ci młodzi powinni naciskać, żeby jednak, prawda, non-stop mówić o Putinie w kategoriach zbrodniarza wojennego i że spotka go Trybunał Karny w Hadze.
Panie redaktorze, jeszcze kilka miesięcy temu nikt nie spodziewałby się rosyjskich czołgów pod Kijowem. Przywołany Lech Kaczyński póki co brzmi proroczo. Co będzie dalej? To samo pytanie do pana redaktora.
No tutaj ja się zgodzę z doktorem Rydlińskim, że no jednak granica NATO jest, jest takim buforem bezpieczeństwa. Znaczy jest, nawet jeżeli wczytać się w wypowiedzi i Siergieja Ławrowa, i nawet jeżeli się wczytać w ten głośny wywiad, zresztą mocno krytykowany w tygodniku Sieci z ambasadorem Rosji w Polsce, no warto go przeczytać, żeby wiedzieć może, co wróg myśli, tak? Nie, nie, ja się nie zgadzam z, z momentem tego, z tej publikacji, ale, ale warto wiedzieć.
Niefortunny.
Andriejew właśnie też się odwołuje do, do tych słów Lecha Kaczyńskiego i mówi, że Lech Kaczyński powiedział y, za dużo, jeżeli mówił o Polsce i republikach bałtyckich, no bo one są w NATO, więc my już tutaj odpuściliśmy. Oczywiście, no ja też nie jest tak, że ja słowo kagiebowca biorę zawsze, czy, czy człowieka w ogóle związanego z tym po, po kagiebowskim systemem biorę za, za, za dobrą monetę. Natomiast wydaje się, że jednak no, rozpętanie konfliktu, taki, zresztą ma tą chyba świadomość też prezydent Zełenski, że to, co mówi o tej niemożności najprawdopodobniej jednak włączenia się w jakikolwiek sposób, poza wspieraniem, poza dostarczaniem broni, poza wspieraniem politycznym, naciskami, poza pomocą humanitarną w ten konflikt, za co zresztą dziękuję i przede wszystkim Polsce, że włączenie się NATO jednak do tego konfliktu, no to oznaczałoby no jednak trzecią wojnę, no to po prostu trudno sobie wyobrazić. No, czy ona by się rozgrywała w Polsce, czy w jakimś innym, czy w republikach bałtyckich, no to byłby już konflikt, który by się pewnie rozlał. No to trudno sobie wyobrazić, żeby to było inaczej i no są takie głosy, że gdyby Putin nawet takie miał pomysły, to że jednak zostanie powstrzymany i wtedy, wtedy być może zostanie, zostanie obalony. Jest kwestia oczywiście odpowiedzialności te, Putina przed tym Międzynarodowym Trybunałem w Hadze. Ja nie mam tej pewności, że rzeczywiście do tego dojdzie, bo chyba nie oszukujmy się, ale jednak, żeby doszło do takiej odpowiedzialności, to musi być wola międzynarodowa, musi być po prostu presja i to głównych stolic. Mam na myśli Waszyngton, Berlin, Londyn, Paryż. No to, to te wszystkie stolice przywódcy muszą powiedzieć tak, mamy do czynienia ze zbrodniarzem wojennym, który ostrzeliwał szpitale położnicze, który ostrzeliwał osiedla mieszkalne, ale przecież to w sumie w gruncie rzeczy
Poza tym praca prokuratorów wydaje się niemożliwa. Mieli pojechać do Rosji i przesłuchiwać prywatne rozmowy Putina i dokumentację.
no podobno są możliwe, podobno jest możliwe prowadzenie bez sprowadzenia Putina, jest możliwe prowadzenie
Dostać to jest możliwe.
Zaoczne.
zaoczne, tak jak było w przypadku Slobodana Miloszewicza, tak było, czy Ratko Mladicia, takie zaoczne były postępowania, dopiero potem ich sprowadzono i osadzono przed Trybunałem. Powinno się to już toczyć rzeczywiście.
Znaczy pamiętajmy o jednej rzeczy, znaczy, że jakby jeżeli Unia Europejska, bardziej niż Stany Zjednoczone, czyli jeżeli nie europejski ten komponent NATO, jeżeli odpuści, to ten cały, to cały projekt Unii Europejskiej się rozwali. W sensie, no pamiętajmy o tym, w sensie to jest tak, że znaczy Polska może święcić triumf na zachodnich salonach, mówiąc, mówiliśmy wam to od lat, <laughs> prawda, wy byliście, znaczy you were wrong, we were right, prawda, w sensie to jest moim zdaniem zdanie, które powinno rozpoczynać, tak, ale, ale tak, tylko że mówiąc, że jeżeli wy odpuścicie, to my dziękujemy za taką wspólnotę.
No to nie, nie wystarcza.
W sensie, mhm. bo co nam z tego? W sensie, bo jak wtedy Putin wjedzie na, prawda, na Podlasie i prawda, na Warmińsko-Mazurskie albo prawda, oderwie część Podkarpackiego, no to wy wyślijcie nam trochę F-ów szesnastych, tak, pięćset hełmów, wyrazicie głębokie zaniepokojenie.
I pięćset hełmów.
W sensie, czy to jest jednak granica, którą Putin przekroczył i musi ponieść konsekwencje. I teraz, jeżeli faktycznie, bo my też chyba nie zdajemy sobie sprawy, co będzie, jeżeli Międzynarodowy Trybunał Karny w Hadze jakby rozpocznie, jakby wyda chociażby swój, swój, swój wyrok. W sensie Putin w momencie postawienia nogi na terytorium Unii Europejskiej będzie zwyczajnie złapany jak bandyta i doprowadzony przed Trybunał. W sensie i Putin musi mieć świadomość, i Ławrow, i Szojgu, że oni co najwyżej to sobie mogą pojechać teraz do Kazachstanu, prawda? Albo na Białoruś i to też nie wiem, czy by tak chcieli ryzykować, prawda, że ktoś jednak kiedyś tam ich <laughs> zwyczajnie nie zdradzi. Czy to jest ta cena, którą oni muszą zapłacić? Natomiast jeżeli chodzi o to, jak może też polska armia patrzeć, no zwróćmy uwagę, że oczywiście Rosja masą zdobywa poszczególne punkty taktycznie dla nich ważne, ale to nie jest armia, którą, którą my mieliśmy w swoich wyobrażeniach. My myśleliśmy, że rosyjska armia to prawda, że to jest potęga, a to jest, prawda, no, znaczy no to jest trochę ten, to jest, no to jest trochę ten czołg, który, prawda, zabiera traktor.
To jest potęga. A to tak. Kolos na glinianych nogach, a tak.
No, w sensie,
Tak, tak.
Symboliczny obrazek.
Tak.
tak, więc, więc no, no pamiętajmy, że to nie jest armia niezwyciężona. Plus pamiętajmy o jednej rzeczy, no jednak ta armia składa się w większości z żołnierzy poborowych.
Tak.
Zagubionych, prawda, źle przeszkolonych, z zerowym morale, prawda, którzy mówią, że nie strzelamy do nich, bo nie wyglądają jak my.
Znaczy realny strach wzbudza jedynie potencjał nuklearny Rosji.
No tak, ale pamięt- dlatego jednak Armia mniejsza, ale bitna, to o czym mówił wczoraj prezes Kaczyński, szanowni państwo, jednak powołuje się nawet na, nawet na takie postacie w naszej rozmowie. Znaczy, że prezes Kaczyński miał rację, w sensie, że to musi być armia, która ma wysokie morale, która ma przywiązanie do wspólnoty i przypuszczam, że tu jednak nie ma sporu między lewicą a prawicą.
Ciekawy czas.
Prawda? Tylko pytanie, czy chodzi wyłącznie o czołgi, czy chodzi o finanse na obronę przeciwrakietową, przeciwlotniczą i jednak potężne bezpieczeństwo w sieci. Prawda? Jednak w internecie naprawdę dużo się teraz dzieje i też powinniśmy tutaj brać przykład chociażby z Estonii, która jest małym, ale jednak no, bitnym państwem, jeżeli chodzi o wojnę informacyjną.
Do tego tematu chciałbym właśnie też przejść. Dezinformacja, fake newsy to jest jedno z narzędzi rosyjskiej polityki, tak naprawdę element wojny hybrydowej. Od pewnego czasu obserwujemy informacje o tym, jakoby uchodźców z Ukrainy, w tym wypadku kobiety, zabierali sutenerzy. Mamy komunikaty kierowane do lewej strony o rasizmie polskich pograniczników. Mamy tematy, mamy komunikaty kierowane do prawej strony o tym, jak ukraińscy uchodźcy grabią i dokonują różnych rodzajów ataków i kradzieży na mieszkańców miejscowości przygranicznych. Nie mamy żadnego potwierdzenia z policji o jakimkolwiek jednym przypadku występowania tego typu sutenerów. Można to wszystko traktować poza jakimiś ewentualnie incydentalnymi przypadkami jako, jako element wojny hybrydowej. Co możemy zrobić, panie redaktorze, jako kraj, jako społeczeństwo, żeby jednak te nastroje antyukraińskie też w efekcie nie wzrastały? Jak zatrzymać tę wojnę hybrydową, informacyjną?
No to jest oczywiście, to jest oczywiście ta wojna informacyjna antypolska, nie pierwsza jej odsłona, nawet, no czy to trzeba powiedzieć sobie wprost, no te, te presja Rosji, czy działania Rosji w, w ramach tej, tej wojny hybrydowej, ataków też hakerskich i różnego rodzaju innych działań, także lobbystycznych są prowadzone. To, to właśnie pewnie się teraz nasiliły różnego rodzaju też agenci wpływu, także osadzeni na Zachodzie, działają i to pewnie z, ze zdwojoną siłą. No, wystarczy się odwołać Do, też do francuskich mediów, prawda, że no w, w Le Figaro się ukazała mapka w internecie, na której w pierwszej wersji nie było Polski jako kraju, który pomaga, świadczy pomoc humanitarną. Dopiero właśnie presja, nacisk spowodował, że mapka została skorygowana. Ja widziałem takie nagranie, bo jest teraz, pojechał też do Kijowa Jakub Maciejewski tam z portalu w Polityce i z tygodnika Sieci. Właśnie myślę, że on tutaj zwrócił uwagę na istotny aspekt, o co tu chodzi też. Chodzi o to właśnie, żeby osłabić morale żołnierzy ukraińskich, tak, którzy wiedzą, że ich kobiety, ich dzieci też, ale przede wszystkim chodzi o, prawda, żony, matki, które są, pojechały teraz i pierwszym krajem, który świadczy im pomoc, jest Polska. Jeżeli do nich mają docierać tego typu właśnie kłamliwe sformułowania, no to ma ich osłabić ich morale, bo oni muszą mieć pewność, że ich kobiety są bezpieczne. A tymczasem tu się próbuje właśnie wmówić, że właśnie, a to sutenerzy, a to jakieś tam jeszcze innego rodzaju jakieś przestępstwa, prawda, są popełniane, że te kobiety nie są bezpieczne. No to co, co innego może ich osłabić, prawda? To, no to taki mężczyzna może się zastanowić nawet nad tym, że to, to nie, no to ja muszę zdezerterować i ratować, ratować swoją żonę, prawda, i swoje dzieci. Więc to jest na pewno jeden z tych, z tych celów. No co możemy zrobić?
Tak, to jest...
No, myślę, że trzeba cały czas konsekwentnie naciskać na to, żeby, jeżeli są kłamstwa, prostować. Wszędzie tam, gdzie dostrzegamy, każdy ma też, są, są Polacy rozsiani po świecie, naciskać, interweniować, no i tyle, no co możemy więcej zrobić. I plus oczywiście, tutaj wspominał też o tym doktor Rydliński, no budowa tych, ustawa o obronie ojczyzny to jest też gdzieś tam w tle budowa tych wojsk obrony cyberbezpieczeństwa, tak, Cyber, cyberprzestrzeni.
Um... Mhm.
Też wyśmiewany w sumie projekt. Tak okazuje się, że jednak te, te cyberprzestrzeń jest też sferą, która musi być chroniona.
Panie doktorze, pan redaktor wspomniał o, o efekcie, jakim dezinformacje, fake newsy mogą mieć na społeczeństwo zachodnie, jak i na, na Ukraińców, którzy walczą z Rosjanami w Ukrainie. Jaki to może mieć przynieść efekt, jeśli chodzi już o polskie społeczeństwo? Czy to nie jest tak, że obecnie spotykamy, obserwujemy ogromną solidarność, właściwie konsolidację całego społeczeństwa? Polskie państwo też można powiedzieć, że stanęło na wysokości zadania, ale czy te wszystkie fake newsy, jeśli chodzi o już kwestię wewnętrzną polską, nie spowodują to, że za trzy miesiące będziemy obserwować ogromny wzrost antyukraińskich nastrojów?
Oczywiście to jest takie zagrożenie, ale proszę zwrócić uwagę, że no jest, jest paru polityków jednej partii politycznej, którzy biją w tym bębenek, prawda? No to jest nade wszystko poseł Janusz Korwin-Mikke i poseł Grzegorz Braun i to, że Konfederacja się od nich nie odcięła, nie wyrzuciła w przykładny, głośny sposób, no, prawda, no to źle świadczy o Konfederacji, no ale to też pokazuje, prawda, dlaczego Konfederacja w tydzień straciła połowę poparcia. Ale proszę zwrócić uwagę, jak polski internet sam z siebie się broni, prawda? No, ten hashtag putinowskie onuce no jakby no pokazuje, że jednak my też się uczymy. To nie jest tak, że polski Twitter, polski Facebook jest bezbronny. Tym bardziej, że doświadczyliśmy różnych fake newsów, chociażby jeżeli chodzi o kryzys humanitarny na polsko-białoruskiej granicy, prawda? No tutaj paradoksalnie część prawicy szła w łapkę w łapkę z fake newsami wrzuconymi przez rosyjskie służby i białoruskie. No to no, mam nadzieję, że się nauczyli, prawda, i że teraz trzeba zwyczajnie stać na straży prawdy, ale ja uważam, że to nie ma, czy to, to nie jest czas, żeby się bronić, to jest czas, żeby atakować, prawda? I ja uważam, że skoro Unia Europejska, NATO, prawda, tak w czasach względnego pokoju mówili, prawda, przygotowujemy się na konflikt, prawda, są specjalne komórki, prawda, no to przejdźcie do ataku. No, to nie może być tak, że Anonymous, prawda, <laughs> sama atakuje, prawda, a państwa natowskie i Unia Europejska tak czekają na co, prawda, no w sensie, czy no wjedźmy im na serwery, tak, w sensie my pokażmy, prawda, no teraz to my wyślimy tą swoją, prawda, kawalerię internetową, ale oprócz tego to jest jednak kwestia, może niekoniecznie w internecie, ale jednak w mediach.
Bo pamiętajmy, że ten konflikt będzie trwał długo i będą, będzie tak, że kiedy będzie ten ogień, ten żar, prawda, obrony, gaz, to trzeba tam, prawda, podrzucać, prawda? I wtedy chociażby te zwyczaje artykułów sponsorowanych w prasie amerykańskiej, brytyjskiej, francuskiej, niemieckiej ze strony polskiego rządu powinny mieć miejsce, prawda? Czyli pamiętajmy, że Zachód się szybciej niż my zmęczymy tym konfliktem, prawda? To absolutnie. I teraz trzeba wtedy raz po raz, mówiąc Mateuszem Morawieckim, przynajmniej Państwo naprawdę nie wiedziałem, że tak będę często mówił dobrze o politykach Prawa i Sprawiedliwości w tym programie, ale wstrząsnąć tym sumieniem, prawda, zachodniej opinii publicznej, kiedy będzie ten żar opadał.
Dobrze, dziękuję bardzo. To była druga część ławy prasowej. Zapraszamy do trzeciej, w której porozmawiamy już o samej Rosji. Dziękuję bardzo.